Z tej strony Zupa cztery cztery dziewięć i zagramy teraz sobie w Geometry Dash Lite. Ym, najpierw zagramy sobie może w Can Let's Go, bo dawno nie grałem w Geometry Dash, powiem wam. Właśnie widzicie. Można tak powiedzieć, że jestem takim małym nubkiem. Ojeju, co ja robię? Mój kolega mi coś wysyła, reklamy. A nie wiem. Więc zalajkujcie pod filmem i, i zasubskrybujcie może. Bardzo bym chciał. Bo, bo ja naprawdę dziękuję za ten, co nagrałem teraz film. Naprawdę bardzo dziękuję za te wyświetlenia, za wszystkie rzeczy, które tam dostałem. No, subskrypcje i ogólnie, wiecie. A no tak, zapomniałem o tym, że to była pułapka. Więc zasubskrybujcie, skomentujcie może, bo popnę like, po, popnę serduszko, znaczy jeju, jakie serduszko, like. No i gramy dalej. Próbuję, po, próbuję to przejść. Robię to dla was, widzowie. Ale coś się chyba nie udało. No dobra, to zagramy teraz inne. Mogę chyba nawet... Yy, to jest chyba... Nie, tu nie. Kurde. Yy, zagramy w Geometra. Nie wiem, co to jest. Znaczy, przechodziłem raz. Udało mi się trochę, co tam umiem. Jak coś, pozdrawiam mojego kolegę. Też dla niego zasubskrybujcie. Wejdźcie na jego kanał. Yy, nazywa się Miu X. Wiecie. Bo ja wam zaraz napiszę. Jak coś. Więc pozdrawiam. Ale, ale prawie pobiłem, znaczy pobiłem rekord ten teraz.
Kurde, zagapiłem się. Nie! Ostatni raz i zmieniałem mapkę. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk. Zmiana strony była. I to będzie teraz ostat... Ojeju, ojeju, ojeju. Wszystko mi się tutaj wali. Więc widzowie, powiem wam, że będzie ostatnia mapka i, os i ostatni raz zagram jakąś dla was. O, mogę na przykład, bo to jest bardzo dobry. Więc widzicie, pyk, pyk, pyk. E, ostatni raz i będę musiał lecieć. Bo to było też takie zagranie w grze i podziękowanie. Jeśli chcecie tam zobaczyć za podziękowanie, to, no, to możecie wejść w shorts tam i zobaczycie. Więc na razie, widzowie.